W ostatnim odcinku Smolarka do swojego zespołu kupowałem za sto pięćdziesiąt trzy tysiące. Sprzedał się za trzysta siedem. Teraz mógłbym zarobić na nim jeszcze więcej, ale wolę mieć tyle w kieszeni niż ewentualnie to stracić. Zatem inwestycji ciąg dalszy i teraz do mojej drużyny dołącza Erling Haaland, e, który już wzrósł od momentu, jak go kupiłem, chociaż kupiłem go, jak już był droższy. A to, co najważniejsze, on za niedługo będzie miał kartę Ones to Watch, zatem ta złota wersja nie będzie leciała z paczek. Liczę więc, że na Norwegu uda się zrobić pieniądze. Jeśli chodzi o końce, to akurat paczki przygotowane na dzisiejszy odcinek raczej nam portfela nie zbudują, ponieważ są one niewymienne, ale co z tego, skoro są warte dobre kilkaset tysięcy końców. I mamy także paczkę z ikoną i ten Rooney w sumie pasuje mi do składu. Zatem plan na dzisiejszy odcinek jest prosty. Zobaczymy, jak poradzi sobie duet z czerwono-niebieskiego Manchesteru, a potem otworzymy paczki i trafimy coś niesamowitego. Brzmi dobrze. A jeśli wy nie macie planów na najbliższy piątek, a jesteście z Warszawy lub okolic, zapraszam bardzo serdecznie do R-GOLa. Tam będziemy mieli szansę się spotkać. Pomiędzy czternastą a siedemnastą możemy zagrać FIFA, zrobić fotę, pogadać o piłce, cokolwiek tylko chcecie. Zapraszam serdecznie. Ostatnio takie spotkanie było naprawdę mega, więc mam nadzieję, że i tym razem będziemy się tak samo dobrze bawili. Oczywiście też liczę, że dzisiejszy odcinek wam się spodoba. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i oczywiście dawajcie znać, jak tam wasze drużyny, co udało się trafić. My trafiamy na rywala z naprawdę dobrym składem. Przede wszystkim ta obrona wygląda bardzo mocno. Ale mamy Erlinga Haalanda, mamy e, Wayne'a Rooneya, więc liczę, że tutaj jakoś to będzie wyglądało. Haaland, wiecie co, gdybyśmy tak po prostu ją wypuścili, e, to wyglądałoby nieźle, znaczy piłkę, nie że tą Haalanda. Zresztą wiecie, o co chodzi teraz, świetny przechwyt, gram tym składem po raz pierwszy, ale wydaje mi się, że złożyłem e, ciekawych zawodników, mam swoich ulubieńców z Arsenalu, więc specjalnie chciałem e, dać ich do składu, bo jak nie teraz, to kiedy? A Wayne Rooney! Hej, ma te power shoty, rozpoczynamy strzelanie. Palinia. Okej, spokojnie, Kamara. Widzę Rooneya, widzę Rooneya, widzę Rooneya. A no, było miejsce, żeby spróbować znowu uderzyć mocno, ale chciałem zobaczyć, czy uda mi się dryblingiem wejść w pole karne. Jeszcze tego dryblingu nie czuję, wielu rzeczy jeszcze nie czuję, ale powoli, powoli wszystko przyjdzie z czasem, a teraz przyszedł Ronaldinho w nasze pole karne. Spinazzola, świetnie. Teraz jeszcze tylko wyjść z tą piłką bez błędu, co całkiem mi się udaje. Jak widzicie, w moim składzie znajduje się w obronie Ndika i muszę powiedzieć, że jest on tutaj nie przez przypadek, bo gra mi się nim fantastycznie, w sensie naprawdę uważam, że jest turbo O P. Widzę cię, widzę cię, biegnij, Gabi. Okej, świetnie zgrana ta główka. Palinia wjeżdża w pole karne, Palinia lobem nad bramkarzem. O Boże, tam się nie wczytała animacja golkipera w ogóle, ale też ten strzał nie był najlepszy.
Diaby, Diaby kontra Ndika, Diaby kontra Ndika, pomyliłem się, ale co z tego, bo Ndika i tak do go dogoni. Potem ja fatalnie zagrałem podaniem, ale <laughs> widzieliście, naprawdę Francuz jest niesamowitym obrońcą na start. Serio, jest, jest świetny. A teraz spróbujmy dostarczyć piłkę do Haalanda, żeby ten miał przestrzeń fantastycznie, wypuść sobie to jeszcze. Erling Haaland łamiemy do środka. No, obracanie się nim nie jest najprostsze, ale jest Bukayo. Bu Serio? Świetna teraz akcja Spinazzola. Będzie dośrodkowanie do Erlinga Haalanda, ale to dośrodkowanie było fatalne. Oj, tak samo zresztą jak moja obrona. No teraz nawet Ndika nie pomoże. Jeżeli ja się będę tak przełączam i, przełączał i ustawiał, to tutaj nic mi nie pomoże. Gabriel, super. Jeszcze do Haalanda nie było. Nieważne, czy był spalony, czy nie. Erling, co to było? O Jezus Martine. Jak widzicie, strzelanie nadal mi nie idzie za dobrze w tej Fifie. Aj, ładny gol tym Ben Yedderem. Myślałem, że będzie szukał jeszcze podania, on po prostu biegł, biegł, biegł i zrobił bardzo dobrze. Szkoda, miałem miliard szans, nie wykorzystałem żadnej. Chyba jeszcze nigdy nie grałem takiego meczu, prawda? Erling Haaland świetnie dostał teraz piłkę Haaland. Złamiemy do lewej, Haaland, to musi być gol. Nie do końca to chciałem zrobić, nie wszedł trik, który chciałem zrobić, ale ważne jest to, że pierwszy gol Norwega w ogóle w klubie. Kamara, Kamara, Kamara w akcji życia, Kamara! <laughs> Co to w ogóle miało być? <laughs> Na farcie, ale gol! Świetnie, świetnie, Ansu Fati. I teraz do Haalanda, super. Erling Haaland to będzie power shot, ale ciężko z tego kąta go dobrze złapać. Znaczy, no, no bo są manualne, nie? Więc znalezienie dobrego kąta nie jest, nie jest łatwe w takiej pozycji, a teraz trzeba nadrabiać, bo bardzo źle w obronie jestem e, ustawiony. Nie, nie mówcie, że się tak obciąłem, świetnie. Zatem z jednej strony jeden power shot siadł, te z kąta trzeba poćwiczyć, ale ważne jest to, że wygrywamy. Postrach dziewiątej ligi. Strzeżcie się, przeciwnicy. No dobra, trochę pograli, to teraz czas otworzyć paczki, mamy walkout, to jest walkout, to jest walkout, to jest walkout, to nie jest walkout.
Ej, ta lampka mnie oszuka... Ja naprawdę się staram, słuchajcie. To nie jest tak, że ja was zrobię w jajo, że, że ja mam z tym problem, tylko serio, to nie jest moja najmocniejsza strona walkouty w tym roku, ale, ale ważne jest to, że trafiam, nie? To, to, to jest najbardziej istotne. No i liczę, że z tych pak, które tutaj mamy, uda się trafić coś naprawdę dobrego. Tu walkoutu na pewno nie ma, e, no bo było widać tą lampkę po lewo, że ona leży. E, ale może po prostu już wiem, kiedy są banery, a jeszcze nie wiem, kiedy jest walkout. Spokojnie, wypracujemy to w tym odcinku, bo tu trafimy jakąś ikonę albo coś. No zobaczcie, mamy paczki za pięćdziesiąt koła, mamy paczkę za sto koła. Tutaj naprawdę musi siąść coś mega, ale to nie jest ta paczka. To będą banery. Okej, dobra, już wiem, po prostu jak ta lampka od razu idzie, to wtedy jest. Widzicie? Widzicie? Uczę się. Swoją drogą, świetny zawodnik w rzeczywistości, a beznadziejne staty w Fifie. Bez walkoutu tym razem. Ale trafiamy Dembele! Okej! Okej! I takie trafy to ja rozumiem. Jest jeszcze Roberto Firmino, ale Dembele jest warty około stu koła. Szkoda, że ten akurat jest niewymienny, ale to jest naprawdę fantastyczny traf. Tak sobie myślę o tym na moim zespole, czy mam jak go połączyć. Wydaje mi się, że jest to do zrobienia. Jeszcze, jeszcze, jeszcze ktoś z tyłu jest, jest Rojo, e, spoko, bo ten chyba będzie wymienny. Niestety nie jest, no ale słuchajcie, Dembele to jest potężny traf. <laughs> W sensie on jest warty więcej chyba niż większość walkoutów, e, więc naprawdę się z tego powodu cieszę. Co to jest za paczka? Bro- brązowa, co? Okej, dobra, na to nie byłem gotowy. Tutaj znowu jedynie banery, ale są to dobre banery, bo trafiamy teraz Varana. Zatem Dembele, Varane. Słuchajcie, trafiliśmy właśnie gości za około sto pięćdziesiąt tysięcy, em, którzy w składzie nam się łączą, e, którzy pasują nam do, do tego, co tutaj w ogóle już mam. No bo mimo, że Ndiką gra mi się nieźle, no to on chyba zrozumie, że ustąpi miejsca Varanowi, bo wygląda to teraz tak, że Francuz ma trzy diamenciki, ma pełne zgranie. A jeśli chodzi o Dembuza, to jego dam sobie na razie tutaj na ławkę rezerwowych. E, bo z nim, jeśli chodzi o jego umiejscowienie w drużynie, e, trzeba będzie trochę popracować, ale na pewno, jakby, kurczę, lubię Sakę i tak dalej, ale... No ale on tu pasuje idealnie. Za, za dobrze nam siadło, żeby tego nie wykorzystać. Przed nami jeszcze cztery paczki. Dwie za pięćdziesiąt koła, jedna za sto koła, jeżeli dobrze myślę. E, tak jest, więc zobaczmy najpierw tą. Tu jest osiemdziesiąt trzy plus, więc może będzie walkoucik. Nie, są tylko banery, ale jeżeli będą w połowie tak dobre jak to ostatnie, to ja naprawdę będę zadowolony. Grizu może nie jest najdroższym piłkarzem, ale jest spoko. W dodatku najlepszy bramkarz świata trafiony. Patrzę, czy są jakieś tanie bestie. No, no nie widzę. A taki Renato Sanches to byłoby kolejne trafienie, na które bym się nie obraził. Ale słuchajcie, teraz paczka za sto koła i dwie paczki za pięćdziesiąt. Tu przynajmniej jeden walkout musi być, ale niestety nie w tej. Belgia, napastnik, to będzie Romeo...
A to czemu tam ta lampka nie... E? A jest jeszcze tu William Saliba! <laughs> Tak jest! Willow! Mamy go, on jest tani, on, znaczy tani, no kosztuje pięćdziesiąt tysięcy około, ale no musimy pożegnać Bastoniego. <laughs> William Saliba musi być w składzie, po prostu musi być. Eee, no nie wiem tylko, co zrobić z tym Donnarummą. <laughs> Wydaje mi się, że musimy postawić po prostu na Ramsdale'a, żeby liczba zawodników Arsenalu się zgadzała. No tutaj na pewno będzie musiał pójść D- Dembele. Zresztą dajmy go już tutaj. Zmiana pozycji wjeżdża i dzięki temu ma on tylko jeden zgrania, ale coś jeszcze pomyślimy. No na pewno Spinazzola będzie ofiarą też tego wszystkiego, bo ee, no, no, no co mogę powiedzieć, no, no, no nie pasuje nam tutaj za bardzo. Na razie niech to będzie Malacia, ale kurczę, Saliba i Varane to jest duet na długi czas. A przed nami jeszcze dwie paczki, więc liczę, że będzie tutaj coś dobrego. Zobaczmy, kogo tutaj mamy. Nie, dobrze. Kurczę. Bo to jest duplikat. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery walkouty. Barella Osimhen. Nie, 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 nie. No to się nie dzieje. <laughs> Jak? Barella kosztuje teraz pięćdziesiąt tysięcy i bardzo chciałbym mieć go w swoim składzie. Victor Osimhen to jest doskonały zmiennik w tym momencie. Myślałem, że będzie droższy, ale on był przez te widełki przekręcony, e, więc dlatego jest teraz już tak tani. No problem jest tylko taki. Rodri jest duplikatem niewymiennym, Lukaku jest duplikatem niewymiennym, więc panowie pójdą na Quixel i mam nadzieję, że jak najszybciej pojawi się S B C, które będę chciał zrobić. Nie ukrywam, że no, no Di Maria mnie nie interesuje za bardzo w tym momencie, zatem panowie żegnam. Mam nadzieję, że Quixel Recovery działa cały czas. Ale tyle walkoutów w jednej paczce to jest coś naprawdę niesamowitego, tylko no w tym momencie to już jest niemożliwe, żeby to wszystko połączyć. W sensie nie jestem w stanie dorzucić do tej drużyny jeszcze Barelli. Nieważne jak bardzo bym chciał, no chyba że ta cała lewa strona byłaby zmieniona wtedy. I tu Federico Chiesa, to brzmi jak plan. Eee, I wydaje mi się, że zgraniowo powinno być ok. Chyba? Zatem no plan jest prosty. Teraz musimy po prostu trafić Fede Chiesę i <laughs> robota zrobiona. A wiecie co? Stać mnie na jedną paczkę za trzysta pięćdziesiąt dwa pońców. Em, to były pońcy na drafty, ale otwórzmy ją, zobaczymy, co tutaj będzie. Nie warto było robić nic. Chociaż trafiamy Konate i on cały czas kosztuje. W sensie myślałem, że przy, przy tym overallu cena mogła polecieć trochę w dół, ale, ale nie. E, więc wystawimy go sobie, e, bo akurat w, w jego utrzymanie się, jeśli chodzi o wartość, troszeczkę nie wierzę. O proszę, Mats Hummels. A to jakaś taka paczka, gdzie myślałem, że w ogóle jej nie będę musiał wam pokazywać. W sensie, no, no wiecie o co chodzi. Taka, taka, taka niemrawa. Jeszcze proszę bardzo.
Tani Messi. I na szybko zrobiłem jeszcze paczkę, która była dostępna z S B C. Zatem mamy jeszcze pakę za sto koła i pakę siedemdziesiąt osiem plus. A, bo to jest powtarzalne. Okej. Zrobimy wszystkie. Bo już i tak dostaję tyle tych niewymiennych złotych duplikatów, że to aż żal się tym nie zająć. Zatem wszystkie te paki zrobione, paka za sto koła, więc szansa na dobre trafienie jeszcze jest, aczkolwiek to nie jest dobre trafienie. Marusic. E, w sumie staty nie najgorsze. Ale jej, ja naprawdę nie muszę, wiecie, jakiejś niesamowitej karty trafić. Dajcie mi z tego Federico Chiesę i ja będę przeszczęśliwym człowiekiem. Naprawdę. No korona to jeszcze nie jest to. Ale może teraz, może w tym momencie mamy Urugwaj, mamy środek obrony i mamy Araujo. Okej, to nie jest wysoko oceniony zawodnik, nie jest to drogi zawodnik, ale karta całkiem niezła, e, więc na pewno w pewnym momencie do jakichś wyzwań czy do czegoś może się jak najbardziej przydać, e, bo na początku gry mega grywalny piłkarz, a tu Mavropanos. Paczka za sto tysięcy, ta za pięćdziesiąt jeden była niesamowita, a tutaj mamy Hiszpanię. Okej, bałem się, że to będzie Rodri, ale z perspektywy no chyba lepszy byłby Rodri. Ale tu może być Federico Chiesa, słuchajcie. To może być Federico Chiesa. Dajcie mi Chiesę, będę zadowolony. Chiesy nie ma. Eee, jest Darwin Núñez. Ale po co mi Darwin Núñez? No ta paczka jest mocno średnia. I tych duplikatów mamy naprawdę coraz więcej. Zatem mam szczerą nadzieję, że jej doda zaraz jakieś fajne S B C, bo no jest Di Maria, ale ja w żaden sposób, no, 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 no nie chcę Di Marii. Ale po tym odcinku na swoje szczęście naprawdę nie mogę narzekać. Słuchajcie, mogę zbudować taki skład, ale może wy macie lepszy pomysł na to, jak to wszystko powinno wyglądać. Nie chcę już ruszać tych kart, które są tutaj w klubie. E, bardzo chciałbym mieć tego Barellę, zatem dajcie znać w komentarzach na dole, kogo tutaj wrzucić, jak to poukładać. Tymczasem za dziś bardzo wam dziękuję i mam nadzieję, że przynajmniej w połowie macie tak dobre szczęście w paczkach jak ja, bo to jest... No, no siedzi, no co mogę powiedzieć? Siedzi.